Cześć Wam w kolejnym filmiku. To jest takie to na chwilę, nie będę tak cały czas stała. I zaczynamy filmik o moim pokoiku, więc zaczynamy. Chwileczkę. Ja odwrócę kamerę. Tak. Opa. I zaczynamy. Tu są drzwi. Tam u góry jest obrazek święty. Tu są drzwi. Tu są drzwi. Obok tu są plakaty z Violetty, bo kiedyś tak bardzo lubiłam Violettę i na razie ich nie ściągam, bo to przypominam bardzo przyjemną przygodę, ale to nieważne. Tu y, nad plakatami jest już moje łóżko. Tu, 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 tu. A tu jest wczoraj z wieczorku Martynki. Bardzo dziwnie wyglądam w tych okularach. Nie, to nie są moje okulary. Spokojnie. Bardzo dziwnie wyglądam w tych okularach. Nie wiem czemu, po prostu bardzo dziwnie w nich wyglądam. Dobra, ściągamy, bo naprawdę się zaraz przestraszycie mnie. Tak, tu są i tutaj od razu się zaczyna. Tak, tu jest śmietnik. No i okej. Tutaj na tyle. I tutaj jest już moje biurko. Yy, znaczy mam brata, jak wiecie. Tu jest yy, krzesło, to jest moja bluza. Ym, tak, tutaj jest taki, taki porannik, taki, że sobie tu przykleiam załóżmy poniedziałek tańce, wtorek teatr, bla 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 bla. I tu weekend, i weekend tu kościół. Yy, tak, tutaj mam taki porządek, a mój brat niestety ma lekki syf, więc nie będę pokazywała połowę mojego brata. O, tam lekko pokażę. No i tutaj jak mamy już to biurko, to tutaj jest taka kabinka mojego brata, że tutaj jest po prostu taki dywanik, głośnik, głośnik i taki mikrofon. I tu jest już łóżko mojego brata. Tu jest parapet i okno. Tu jest znowu głośnik, pówka, szafy oczywiście. Szafy, tutaj są moje ciuchy. Kiedyś zrobię też filmik o moich ciuchach, ale to już niedługo. Tak, tutaj jest telewizor, taki malutki, bo my tak często nie oglądamy telewizji z bratem. I tutaj jest taka szafa. Jak wiecie, chyba mam rybki. Tu jest taka szafa, suszarka. No, mam bardzo taki mniejszy pokój. Na środku stoi stół. Zniszcz ten dziennik. Niedługo zrobię serię, spokojnie. No i jak tu jest ta suszarka, to tutaj jest piec. Na piecu są takie duperele. I z powrotem mamy drzwi. Czyli to wygląda tak. Teraz bez gadania.
I jesteśmy. Tak wygląda mój pokój. No, nie jest taki duży, jak wam się pewno wydawał, ale dziękuję za oglądanie tego odcinka. Teraz lecę już kombinować serię Zniszcz ten dziennik. Więc dziękuję i bardzo Was kocham. Pamiętajcie o tym. Tylko jeszcze chciałam coś takiego powiedzieć. Bo przed chwilą sprzątałam pokój i docencie to, jak posprzątałam pokój. No więc... Hej!